A więc mamy jeden dzień do wakacji. Ja przed chwilą wstałam, jest tak jakby już za 10 dziesiąta. Pierwsze co robię, to oczywiście filmik do renderu. I zrobiłam sobie tylko herbatkę i będę jadła, więc no. Zaczynam nagrywać dla was filmik. Mam mały problem ze światłem, ale jakoś sobie, ja mam nadzieję, poradzę, więc tak zaczynam nagrywać.
Fit tak bardzo, dwie paczki chipsów, ale cicho, dzisiaj mam tak po prostu chęć na coś tak bardzo mega niezdrowego, że musiałam iść po te chipsy i już po prostu aż mi ślinka leci, jak na nie patrzę, więc siedzimy na przystanku i siedzimy sobie znowu na mostku, tutaj gdzie ostatnio. Jak właśnie korci nas, żeby wejść, bo taka woda średnio chłodna i trochę osób jest, więc...
Kika się wetnie.
Pływaj!
Zatrzymać?
Kasia, Kasia, Asia i która?
Karolina.
Kasia, Asia i Karolina, dobra.
Ej, czekaj, też chcę, stój!
Ale co, że my tam... No chodźcie z nami! Nagramy coś, chodźcie! Ej, no chodźcie na Chodźcie! No bliżej! Dobra. Ona nie może wejść niestety. Czemu nie mogę? Nie wiem, dobra, odnoszę telefon, bo to się źle skończy zaraz.
Ej, ja idę szybciej.
Patrzcie ogólnie, co mi się z dętką zrobiło. Się wszystko zepsuło i teraz muszę rower prowadzić. Tu jest normalnie, a tu odchodzi mi wszystko i jest ciężko. I ogólnie idę w majtkach, bo mam mokre spodenki, spodenki są tam, ręcznik jest tu. I dobra, prowadzę ten rower, bo nie dam rady.
Pozdrawiamy! Pozdrawiamy Terespol i w ogóle i...
Wszystkich. W ogóle wszystkich, wszystkich.
No. No.
Wracamy do domku, dalej prowadzę ten nieszczęsny rower. Julka mi towarzyszy i żeby mi smutno nie było, też swój rower prowadzi. To jest mega ciężki, nie Julka? Siema. Nie, dobra, nic.
A więc tak, vlog dzisiejszy miał być ostatnim vlogiem odliczenia do wakacji, ale ze względu na to, że jutro mam zakończenie roku, to jutro jeszcze nagram vloga, więc jutro będzie już taki ostatni, jeżeli chodzi oczywiście o serię odliczania do wakacji, bo vlogi jeszcze będą, bo się bardzo w to wciągnęłam, przyznam. Jestem po prostu już przyzwyczajona, że wstaję, biorę telefon i od razu coś do was gadam, więc teraz ciężko mi się będzie od tego odzwyczaić. A więc tego vloga już kończę, bo muszę iść troszkę wcześniej spać, bo muszę wstać o 7, umyć głowę i o 8:30 mam autobus na 9 do szkoły. Więc tak, nagrywam coś jutro na pewno i spadam spać.